Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak włączyć kliknięcie prawym przyciskiem na Magic Mouse. Widzisz, że teraz, kiedy klikam na myszce, niezależnie od tego, czy to lewa, czy prawa strona, nie działa kliknięcie prawym przyciskiem, ale jeśli chcesz to włączyć, kliknij na logo Apple w lewym górnym rogu. Następnie przejdź do ustawień systemowych, przewiń w dół, aż znajdziesz mysz. Teraz w sekcji mysz możesz zobaczyć kliknięcie drugorzędne. Kiedy to jest wyłączone, nadal możesz uzyskać dostęp do menu kontekstowych, które zazwyczaj otwierane są kliknięciem prawym przyciskiem, przytrzymując przycisk kontrolny na klawiaturze, a następnie możesz kliknąć normalnie. Widzisz, że otwiera menu kontekstowe, ale możesz woleć to robić klikając prawym przyciskiem. Aby to zrobić, zmień kliknięcie drugorzędne na kliknięcie prawym przyciskiem lub kliknięcie lewym przyciskiem. A teraz widzisz, że kiedy klikam lewą stroną, działa to jak kliknięcie lewym przyciskiem, a kiedy klikam prawą stroną, działa to jak kliknięcie prawym przyciskiem, lub możesz to zmienić klikając na kliknięcie lewym przyciskiem, więc raz działa to w ten sposób, więc jest zazwyczaj używane przez osoby leworęczne. Tak, w ten sposób to robisz. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.